Zawsze mówiłam, że jak skończę 100 lat, to będę szukać męża, nie? Ale już teraz się nie opłaci.
Żartuje Joanna Bulska, która w maju skończyła 100 lat. Niestety złamana noga uniemożliwiła jej samodzielne chodzenie. Musi korzystać z balkonika. Teraz trafiła tu, do Domu Opieki Medycznej w Wągrowcu na rehabilitację.
Bardzo jestem zadowolona, że tutaj się dostałam. Jak długo będą mi trzymać? Nie wiem, ale będę przychodzić.
Podobnie jak 24 innych seniorów z powiatu wągrowieckiego. Mają tu zorganizowaną opiekę przez 8 godzin dziennie, dodaje 84-letnia Mirosława Cyranek.
Jestem bardzo zadowolona, zżyliśmy się jak jedna rodzina i jak w domu jestem, to te 2 dni, sobotę, niedzielę, to no brakuje mi czegoś, nie?
Mogą tu przebywać na zajęciach od 30 dni do maksymalnie 120. To przynosi efekty, zapewnia pielęgniarka Patrycja Dubiał-Lipkowska.
Mają znaczną poprawę nastroju, bardziej usprawnieni, bardziej samodzielni.
Prócz zajęć interaktywnych i rehabilitacji oraz opieki medycznej mają także zagwarantowaną opiekę psychologiczną, wyjaśnia asystentka osób starszych Magdalena Filipowska.
Często to są osoby samotne, które przebywają same w domu. Często rodzina też nie widzi tego, że gdzieś pojawiają się jakieś problemy, gdzieś tutaj właśnie jakichś stanów depresyjnych i tak dalej. Także no, myślę, że oprócz tej fizjoterapii i tego usprawnienia fizycznego jest to naprawdę bardzo, bardzo ważne.
Każdy z podopiecznych dostaje też bransoletkę życia. To zegarek z funkcją przywoływania pomocy.
Centrum Zdalnej Opieki Medycznej, dzień dobry.
Pierwszy taki specjalny zegarek w Wągrowcu odebrał Adam Bryniak.
Szczególnie gdy osoba jest samotna, to wtedy tym bardziej jest to potrzebne.
Ten dom powstał dzięki dotacji z WRPO 2014+ w wysokości 5 milionów złotych, a także dzięki zaangażowaniu lokalnych samorządów, Centrum Kompetencji Grupy Szkoleniowo-Doradczej oraz Wielkopolskiego Stowarzyszenia Wolontariuszy Opieki Paliatywnej Hospicjum Domowe. Te dwa ostatnie podmioty wspólnie uruchamiają podobny ośrodek w Pniewach oraz w Poznaniu. Na Poznański Dom Stowarzyszenie otrzymało 4 300 000 złotych z WRPO 2014+. Dzięki temu ten obiekt przyjmie wkrótce 25 pacjentów. W sumie opieką zostanie otoczonych 230 osób, mówi Ryszard Gawroński z Centrum Kompetencji.
Chodzi o to, żeby nasi pacjenci czuli się tam dobrze.
Podstawą będzie całościowa ocena geriatryczna i indywidualna terapia, plan indywidualnej terapii, która będzie potem realizowana poprzez zabiegi różnego typu.
Bo dla każdego z nich najważniejsze jest to, by być jak najdłużej samodzielnym, by nie sprawiać kłopotu swoim najbliższym opiekunom. Przekonuje Anna Jakrzewska-Sawińska, wiceprezes Zarządu Hospicjum Domowego. Jednak nie tylko o sprawność fizyczną tutaj chodzi.
Największą chorobą naszych czasów to jest samotność. A ten człowiek, jak jest najpierw u nas, a potem idzie do klubu seniora, to tej samotności już nie odczuwa. Poza tym uczy się nawet w jakiś sposób bycia z innymi ludźmi. Powiedzmy, i to jest bardzo ważne. My nie możemy ich zamknąć w domu, bo to się dla nich źle kończy. Oni muszą jeszcze wyjść między ludzi.
Dlatego po skończeniu terapii będą kierowani do klubów seniora po to, by nie zaprzepaścić postępów tej rehabilitacji.
Audycja telewizyjna finansowana przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Społecznego i Samorząd Województwa Wielkopolskiego w ramach Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata 2014-2020.